Dopełnieniem takiego wizerunku, czy to firmy, czy może nawet i człowieka, może być równie dobrze i powinna być muzyka, która też powinna być spójna. Jeśli Państwo zauważyli, to u nas tutaj nie ma jakichś takich muzyk ładujących specjalnie, jak gdzieś można pójść czasami i się słyszy taką właśnie muzykę, co to ma doładować. My mamy troszeczkę inną muzykę, ponieważ uważamy, że to, co ładuje przede wszystkim, to ładuje słowo, ładują właśnie wartości, ładuje to, co robimy ze sobą. Natomiast ta muzyka, którą Państwo tutaj słyszą, ona nam w jakiś sposób towarzyszy. Pani właśnie reprezentująca konsultacje muzyczne chwileczkę opowie Wam o tym, co można zrobić z muzyką, żeby ta marka była silniejsza. Bardzo proszę.
Nazywam się Agnieszka Kulczycka, mam przyjemność reprezentować firmę Konsultacje Muzyczne. I tak naprawdę nazwa naszej firmy nasuwa bardzo różne skojarzenia i dzwonią do nas zarówno osoby, które chcą się nauczyć pięknie śpiewać albo grać na instrumentach, tak żeby wziąć udział w rozlicznych talent show na przykład. Natomiast prawda jest troszeczkę inna. To znaczy nie bez powodu wystąpiłam po pani Katarzynie Kowalskiej, ponieważ my staramy się budować muzyczny wizerunek marki, czyli dopełniać dokładnie to, o czym mówiła pani Katarzyna, sprawiać, żeby to, co widzimy, było spójne z tym, co słyszymy, tak żeby przekaz na temat produktu był jak najlepszy. Posługując się przykładami, zajmujemy się oprawą muzyczną, czyli dobieraniem muzyki do filmów reklamowych, do stron internetowych, jak również do różnych wydarzeń, takich jak choćby ta konferencja, ale również różnych, bardzo różnych dzieł audiowizualnych. Mówiąc pokrótce, nadajemy dobry ton marce i zapraszamy.